Witam serdecznie, to Scuridad i kolejny odcinek z serii Biorę Sobie Czołgi. Tym razem pokażę wam bitwę na F V dwieście piętnaście B sto osiemdziesiąt trzy, brytyjskim niszczycielu czołgu dziesiątego tieru. Za mną będzie Juby oraz też. Tutaj bitwa standardowa na mapie Klify, czyli urwisko. No, bitwa jak dla mnie bardzo udana. Udało mi się w końcu tutaj zrobić asa pancernego, więc chciałem wam pokazać, jak to się, jak to mi się udało. Standardowo, no, rozjeżdżamy się wszyscy powoli już w swoje strony. Spotter na spota, medy na lewą stronę, na E trzy, F trzy i trochę niżej też. No a ciężkie tutaj za góreczkę na przepych, na banana tak zwanego. No, A M X trzynaście dziewięćdziesiąt jest, już się pokazał pierwszy. O, już ładnie oberwał. Strzał nieudany, no ale co tu, liczyłem na fuksa. Przy tak rozjechanym celowniku nie ma co liczyć na to, że się trafi punkt, szczególnie jak tutaj celownik jest bardzo rozwalony. Bardzo duży. No. Ale zostałem wyspotowany. Chwileczkę poczekam sobie za góreczką, za, za, za góreczką, <laughs> za domkiem. No i jak już trochę ochłonąłem, żarówka zgasła, no to wyjeżdżam. No i jak zauważyliście przed chwilą, jak wyjeżdżałem, nie niszczyłem tych tutaj murków, które mogłyby tutaj wskazywać, że jadę i arta by na mnie miała bicie. Jakby tutaj w moją stronę patrzyła. Dziesiątka, no niestety tutaj strzał nie uda, nie da rady strzelić w niego. Nasz wspaniały I S siedem zasuwa z M sto trójką do przodu. Powodzenia, my się tam nie pchamy z Jubem. Poczekamy, aż tutaj do nas przyjadą. Trzeba jednak mieć na uwadze to, że mają trochę więcej ciężkich. Trochę, <laughs> o kurczę. I S siedem, I S siedem, I S cztery, F O dwieście piętnaście B Mouse, sto dwadzieścia, a my co, no to mamy te deki. No i no, siłą rzeczy musimy stać z tyłu i przyjmować ich na naszych, na naszych polu, tak żeby jeszcze skorzystać z artylerii, którą mamy no, w miarę, w miarę. G W Tiger P coś tu potrafi walnąć. M czterdzieści na szczęście bardzo fajnie został załatwiony. M dwanaście została. To nie jest taki ciężki przeciwnik. Okej, F V dwieście piętnaście B jedzie. Aha, teraz tutaj dylemat. Wyjechać, o, już strzelił. Ja tutaj... Oj, Maus jedzie nieładnie, nieładnie. Dobra, jest F V. I nie ma F V. Tylko dziewięćset czterdzieści, bo ktoś mu wcześniej I S siedem pewnie mu walnął, ale Maus ciśnie do przodu ostro.
Tam jeszcze co tam było? Też I S siódmy. E siedemdziesiąt pięć. Niedobrze, niedobrze, dobra. Cel, cel, cel z tą penetracją spokojnie, można w przód wieży walnąć i pięknie, tysiąc osiemset dwadzieścia siedem. Coś tam mu jeszcze pewno uszkodziłem. Byłoby fajnie. Maus pewnie strzelił. No i czekamy na Artę. Arta w końcu tutaj się strzeli, powinna. No i właśnie G W Tiger P, o, ładnie mu przywalił. I by go wykończył. No i tutaj Tomuk przyjeżdża na wsparcie, ale raczej już tutaj nie ma co za bardzo. Okej, okej. Dobra, dobiłem tego Isa siódmego, bo jednak tutaj stworzył zagrożenie. Szkoda pocisków, ale nie ma co pozwalać mu dobijać naszych. Lufa to lufa, strzelać potrafi. Nieważne ile ma H P. Chyba że ma zero. Wtedy już nie strzela. Dobra, E siedemdziesiąt pięć jest tutaj. Oj, trafił mnie skubaniec. Ej, chowa się za tym F V-em. Ale go jednak ktoś klepie, czyli jest jakiś tam przestrzał na niego. Ajejejejejejej, prawie, prawie. Tuż nad włazem. W sumie trzeba było strzelić prosto w wieżę, a nie się bawić. Trafiłbym i by byłoby po problemie. Przynajmniej miałby przynajmniej sześćset H P mniej. Tak ma na, nadal tysiąc sto. Okej, okej, okej. Ale teraz ładnie weszło. Jakimś fuksem już trochę tak. Pocisk w końcu poleciał w punkt, tam gdzie miał polecieć. I tysiąc sto poszło. Dobra, jest trzy kile, dziewięć cztery dla nas. O, to się ładnie tutaj roz... Mouse i siódme V padł i wszystko tak ładnie. Conqueror osiemdziesiąt pięć, no Tomek tam ładnie posprzątał z T sześćdziesiąt dwa na środku. Ale Tomka też ściągnęło W T. Dobra, czy jeszcze zdążą? No, no. Zniknął, niestety. Dobra, dobra, ale i siódmy się tu czai.
No, może być. Damage to damage. Minimalny nie wszedł. Wszedł normalny damage. Pod, kon-, pod takim pancerzem. Fajnie było, gdyby go przebił, no ale to był tak schowany, że ciężko by było w ogóle tam w jakieś weak pointy trafić. Gruby niestety też padł. No i teraz muszę czekać, aż ktoś mi coś wyspotuje. Chłopaki tam po, na prawej stronie powoli cisną do przodu. Ten siódmy, który tak wyjechał <laughs> wtedy, no teraz już powoli. No gryzko, o jest i siódmy, jest i już Elisa siódmego nie ma. Bardzo fajnie. sześć tysięcy damage'u. Chyba idę na rekord tym czołgiem. Oj, nawet tutaj artyleria podjechała. No to ciekawe. Co tu jeszcze jest? Borsu, który gdzieś tam pewnie też siedzi z wutekiem. No. Kwestia tylko, żeby go wy-, wykryli nasi. Zanim ich załatwią. Hula, hula, hop. Bo to jeszcze możemy przegrać. A tego to ja bym nie chciał. cztery kilo, o, jest W T. I W T K nie ma. pięć kili. sześć sześćset damage'u. Będzie więcej? Powinno. Ale to zaraz się okaże. Trzy pociski mi zostały, o to, to już niewiele mi zostało tych pocisków. O, Borsu załatwił Isa siódmego, ale z Jagdtigerem już nie powinien mu tego to pójść. Ma trochę więcej H P, więc powinien dojechać tam spokojnie i go wyspotować. Chociaż miał, jakby miał przyjąć nawet dwa strzały, to zdążę tam dojechać. O, szykuje się nerw dla tych borsuków, wuteków. I leć, leć, i leć, i jest szósty, i jest załatwiony, i jest pięknie. Jagdtiger przeżył, ale tak na minimal. No tutaj Jagdtiger powinien załatwić tę T trzydzieści, szczególnie, że się nie świeci. O, jeszcze M dwanaście ściągnęła naszą artylerię, która świeciła tego T trzydzieści. No trudno. Została tylko ona.
No i właśnie po nią jadę, zobaczymy. Aż takiej mocnej armaty to ona nie ma. Więc powinien sobie spokojnie tutaj wyjechać na nią, przycelować i ściągnąć bez ryzyka, że mnie jednak ona sama ściągnie. Szczególnie, że ona jednak będzie tutaj już przygotowana i wycelowana. Ale nie powinna mnie przebić i zniszczyć. Okej, gdzie jest? Gdzie jest? O, jest tutaj z podpaleniem. O, ty, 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 mały dziadzie. No i koniec bitwy. As pancerny. Duży kaliber, siedem tysięcy pięćset pięćdziesiąt dziewięć damage'u. Specjalista, no to wiadomo. Bardzo fajna bitwa, no udało mi się w końcu as pancerny zrobić, jestem bardzo zadowolony. Aczkolwiek ostatnio zacząłem jeździć na przeciwpancernych, normalnych pociskach, żeby zobaczyć, jak to wchodzi i też nie jest źle. Tak więc dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny mój odcinek z Były Sobie Czołgi.